Siemano, z tej strony BufPlayGaming, a dzisiaj zaprezentuję lol. A dzisiaj zaprezentuję wam nową mapkę, może nie nową, tyle że y, dość ciekawą, powiem, że bardzo mi się spodobała, więc chciałbym ją przedstawić. Y, ogólnie zastanawiam się, czy nie zrobić tego z serii, czyli z takich mapek, ale to później. Okej, tutaj mamy regulamin, you, you may play with... Albo dobra. Y, I o co chodzi w tej mapce? Yy, klikamy na guzik i dostajemy stack ender pereł równo. Yy, cztery razy szesnaście to jest sześćdziesiąt cztery i dziesięć złotych jabłek, tych ule-, ulepszonych, tak. Ej, dobra. I w prze-, no ja, daj. I <laughs> oła. I przechodzimy tutaj. I o co ma, i o co chodzi w tej mapce, bo jak widzicie, pod spodem nic nie ma, jesteśmy w... Przepraszam, mogę mówić troszeczkę przez nos, bo mam lekki katar. Ym, I jak widzicie, musimy przejść całą mapkę za pomocą enderpereł. Niby proste, banalne, ale wcale tak nie jest, uwierzcie mi, że ogólnie mi przejście tej mapki stworzyło no, dosyć dużo kłopotów. Muszę wam powiedzieć, więc no, nie wiem, czy ją... Oła. Jest, zbagowałem? Nie. Dobra, ustawimy się może tutaj. I to jest właściwie pierwszy odcinek na kanale, na którym dopiero co zacząłem działalność, czyli na BufPlayGaming. I od razu to będzie odcinek z mapki Escape, ale nie martwcie się, Survival z Minecrafta Survival będzie również. Bo jeżeli chcę nagrywać Minecrafta, to muszę mieć swój własny survival chyba. I teraz jak ja mam to skoczyć? What the fuck? Dobra, tak, tak chyba, tak właśnie. Tyle, że to nie... Oła! Ja pitole! A, nie chcę spaść. Tu. <laughs> Lol. Dobra. Yy, tym razem jak, jak, jak ja mam tam skoczyć? Teraz to już jest naprawdę... O, w dupę. Chwila. Może spróbujmy to. Nie, to już jest za mocno od razu. Bo leci gdzieś tam w dupę. Może teraz? Najlepiej by było właściwie... Yy, właściwie najlepiej by... Hardcore! O, w dupę. Się nie spodziewałem, że trafię. I wiecie co? Aż za dobrze mi idzie, bo przeszłem już większość mapki, tak mi się przynajmniej wydaje. I jeszcze nie spadłem, więc... Więc what the fuck? <laughs> Ale dobra. Yy, zacząłem już z moim kanałem, mówić o moim kanale. I właściwie... I właściwie tego nie, skoń-, nie skończyłem, więc... Yy, ben, jeżeli chodzi o filmiki i tak dalej, to, to będzie to głównie Minecraft, yy, nic innego, tylko, tylko głównie Minecraft, tak.
Dlaczego? Dlatego, że musiałbym ogarnąć coś, co zwiększa mi F P S w FIFA, czy też w Crysisie trójce, bo jak wiecie, Crysis ma olbrzymie wymagania, jeżeli chodzi o, nie wiem, o grafikę. I gdy nagrywam Crysisa, mam ledwo piętnaście F P S-ów, a to y, chyba nie warto grać w tą grę, kiedy płynnie nie chodzi, bo jest naprawdę zajebista. Przed chwilą sobie grałem online, więc miazga, powiem wam, naprawdę fajnie. <clears throat> Ale na pewno Crysisa, no być może nie uda mi się ogarnąć, ale FIFA, no postaram, postarałbym się. Yy, nawet bardzo bym się postarał, bo chciałbym ogarnąć Ultimate Team z FIFA, yy, żeby nam się jakoś fajnie grało. No kurde, nie mogę tam rzucić tego. Chwila, na stary sposób spróbujemy, na drabinki tam. Oła, nie, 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 no. Yy, wiecie co? Ja już właściwie nie mam wam nic do powiedzenia. Mapkę możecie spróbować przejść sami. Mi się to jednak nie udało. Yy, więc nie wiem, dlaczego mam te itemki z powrotem, jak tutaj się tego... Jak tutaj się... O, o. Jak tutaj się z powrotem pojawię. No więc tak, to już by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli ci się... O. Jeżeli ci się spodobało, to... <laughs> Nie, musiałem, musiałem. Okej, to już by było na tyle. Jeżeli ci się spodobało i chcesz być na bieżąco, to łapkuj, komentuj, subskrybuj i lajkuj. Nawet nie wiesz, jak to motywuje do dalszej pracy. Yy, jeszcze tak. Yy, jest dwunasta czterdzieści pięć, dwudziestego dziewiątego marca. I właśnie za, może za piętnaście minut, jeszcze chwilę pogram sobie w Crysisa, yy, ogarnę sobie intro. Nie wiem, czy mi się uda jakoś je fajnie zrobić. Myślę, że tak. Yy, jakoś dam radę to ogarnąć, chociaż to, to, nie, to nie będzie nic łatwego. Yy, bo mam zamiar zrobić yy, fajne, ładne intro, yy, więc troszeczkę pracy mnie czeka. No i długo już nie było tych filmów. Yy, długo nie było filmów, za co bardzo was przepraszam, jednak no, no dwa tygodnie, półtorej tygodnia to już jest jakiś ten czas, kiedy trzeba wrzucić drugi filmik, to już jest ten maksymalny limit. Teraz będę się starał filmiki wrzucać na pewno częściej. Mam nadzieję, że będą one się pojawiały raz, dwa, może dwa filmiki na tydzień. To już by było, <clears throat> to już by była ta główna granica, górna, że tak powiem, granica tego, na ile mi pozwala czas. Mogliśmy jechać właściwie jeszcze jedną rundkę w tą mapkę, bo ja tak nawijałem, ale wiecie co, już chyba nie warto. Przejście tej mapki, przejście tej mapki pozostawiam wam, a tymczasem ja się z wami żegnam. Jak już mówiłem, łapkujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, blablabla i tak dalej. Okej, trzymajcie się, cześć, na razie.